Cześć, witajcie w nowym roku.
Kochani, w nowym roku życzymy Wam wszystkiego najlepszego, przede wszystkim dużo, dużo zdrowia.
Dzisiaj zapraszamy Was na dalszy ciąg wyprzedaży.
Oczywiście inaczej nie mogło być.
Tak, teraz nadszedł ten czas wyczekiwany przez wiele pań chyba, bo jest to czas, w którym możemy kupić naprawdę fajne perełki w niskich cenach. Także i my zamówiłyśmy znowu rzeczy z wyprzedaży.
I będzie u nas dzisiaj Zara, Cropp, H and M, Sinsay i Chicaca.
Czyli taki prawdziwy miszmasz.
Także jeśli jesteście ciekawe, co zamówiłyśmy, to zostańcie z nami.
Zamówiłam takie czarne spodnie z ekoskóry. Ja ogólnie bardzo lubię chodzić właśnie w tym okresie jesienno-zimowym w takich spodniach, ale muszę Wam się przyznać, że do tej pory dla siebie zamawiałam raczej spodnie z ekoskóry, które mają dopasowaną nogawkę, ale stwierdziłam, że czas zamówić coś innego i zamówiłam właśnie te spodnie, ponieważ bardzo na stronie mi się spodobało to, że one mają taki bardzo wysoki y, tutaj stan, właśnie, że będę mogła je zakładać do na przykład topów.
Stan.
No i jak widzicie, to był strzał w dziesiątkę, bo spodnie podobają mi się, bardzo ładnie się układają. Jestem mile zaskoczona, bo no wydaje mi się, że nawet nieźle na mnie leżą. Tył wygląda tak. No i tutaj naprawdę mamy długi stan, taki no dobrze tutaj właśnie za pępek.
Ładnie się w talii dopasowują.
Ładnie się tu, tak jak mówisz, to jest w talii super. Nigdzie mi tutaj nie odstają. No nogawka tutaj jest prosta, ale tak jak mówię, no podobają mi się nawet na mnie, jak one wyglądają, ta właśnie prosta nogawka.
I jeszcze były chyba w-, dostępne w innym kolorze.
Były dostępne jeszcze w beżowym kolorze. Nie no, powiem Wam, że kurczę, naprawdę wyglądają bardzo fajnie.
Czyli trzeba, trzeba zamówić, przymierzyć, y, i jakieś mieć doświadczenia, nie tylko się trzymać jednej wersji, że tylko dopasowane.
Tak, bo ja tak cały czas mówię, a jednak ta dopasowana nogawka to taka będzie do wszystkiego i tak dalej, no ale to naprawdę wyglądają no bardzo fajnie, podobają mi się. Zapomniałam Wam jeszcze dodać, że te spodnie mam w rozmiarze M, bo mówiłam, że super leżą, a nie dodałam, jaki to jest rozmiar. Także spodnie są w rozmiarze M. I jak widzicie, dzisiaj zaszalałam też z kolorem, bo zamówiłam taką różową marynarkę. Jest ona o kroju oversize, też w rozmiarze M.
Też w rozmiarze M.
Mamy tutaj takie kryte guziki. I z przodu też jest zapinana na kryte guziki. Na ramionach mamy poduszki, ale takie cienkie.
No i oczywiście możemy sobie ją tutaj zapiąć, ale muszę Wam szczerze powiedzieć, że jak każdą jedną...
Jak każdą jedną marynarkę. <laughs>
No nie, bo są też takie bez guziczków. Są i bez guziczków.
No ale jak, ale jak mają guziczki, to raczej możemy sobie je zapiąć.
Tak.
<laughs>
<laughs> Ale wiecie co, ja chyba wolę ją w takiej wersji rozpiętej, no nie wiem. Jakby byście ją nosiły? Mi chyba bardziej się tak podoba, tobie mamo? Ja chyba wolę taką, przynajmniej do tych spodni, przynajmniej do tych spodni.
No, no ja to bym rozpiętą nosiła.
To raczej wolę ją rozpiętą. No i pomimo tego takiego jaskrawego koloru, to marynarka mi się podoba.
Nawet fajnie z tymi spodniami wygląda.
Nawet właśnie takie fajne przełamanie tego właśnie czarnego koloru. Oczywiście tu mamy długie rękawy, ale jakoś tak jak... No nie do...
Wolisz tak nosić rękaw?
No wolę jakoś tak nosić właśnie podwinięte rękawy, tak bardziej mi się podoba. Ogólnie marynarka jest bardzo fajna, tu mamy kieszonki. Z tyłu wygląda tak. No wydaje mi się, że jest to taka e, fajna marynarka dla osób, które lubią troszeczkę właśnie takiego koloru dodać e, w stylizacjach.
Koloru.
Nie, no ta marynarka bardzo mi się podoba. A co ty, mamo, sądzisz o tej marynarce?
No mi też się podoba. No nie zawsze trzeba mieć wszystkie kolory w stonowane, w stonowane, w stonowanym kolorze.
No tak. Po...
Wszystkie rzeczy w stonowanym kolorze.
<laughs> Dzisiaj brakuje słów.
Dzisiaj jakoś słowa uciekają. Chciałam powiedzieć, że nie wszystkie rzeczy trzeba mieć w, stono-, w stonowanym kolorze.
Stonowa. Tak, my przeważnie beże, ale tak, taka rzecz też jest fajna właśnie do przełamania takich y, kolorów czarnych.
Właśnie, a może właśnie to jest nowy rok, no, nowe, nowe kolory w szafie.
Tak, przy... Nowa ja, kurczę, nowa ja!
Może to jest czas. <laughs> Może właśnie czas.
Już spodnie też do tej pory zwężane, ale jednak to...
Czas na zmiany w nowym roku. Zacznę od tej pięknej bluzki. Ta bluzka jest ze strony Chicaca. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, ponieważ, e, niedawno trafiłyśmy na tą stronę. Tak naprawdę to mamy tylko, ja mam dwie rzeczy z tej strony, bo sukienkę i właśnie teraz zamówiłam bluzkę, bo na, tak na modelkach to wszystkie te ubrania bardzo ładnie wyglądają.
No i tak naprawdę to na tą stronę trafiłyśmy przez przypadek, bo szukałyśmy sukienki na jakąś imprezę i ta strona po prostu mi wyskoczyła i tak z ciekawości na nią weszłam. No i okazało się, że te rzeczy są, no przynajmniej na modelkach wyglądały na takie naprawdę fajne i wtedy chyba ty, mamo, zamówiłaś yy, sukienkę.
Sukienkę zamówiłam, a teraz właśnie, y, tą bluzkę, bo bardzo mi się na stronie ona spodobała. I powiem Wam szczerze, że nie myślałam, że te rzeczy naprawdę przyjdą takie jak na stronie, że na żywo będą też tak fajnie wyglądały.
No ja już byłam mile zaskoczona po otworzeniu paczki, bo naprawdę rzeczy były tak zapakowane y, tak ładnie, wiecie, wstążeczka, kokardeczka.
Bar-, bardzo tak, tak estetycznie, tak ładnie.
I to jest takie, no to jest takie niby takie szczegóły, ale cieszą, jak tak człowiek zaczyna to otwierać i tak, to jest taka dbałość dla, o klienta moim zdaniem.
I właśnie, i co do rozmiaru, to wzi-, brałam swój rozmiar, czyli L, i trafiłam w dziesiątkę z rozmiarem, także y, przypuszczam, że rozmiar trzeba swój brać na tej stronie.
Rozmiary też wydają się...
No nie mamy d-, dużego porównania, y, z ubraniami, bo mamy tylko dwie rzeczy, no ale te dwie rzeczy przyszły naprawdę, y, takie fajne jak na stronie.
No możecie pisać, y, czy chcecie film na przykład y, z rzeczami z tej strony, bo jeśli chętnie nagramy, bo też jesteśmy ciekawe.
Chętnie nagramy. Czy, czy inne rzeczy też będą właśnie takie na żywo fajne, jak na, jak na stronie.
Takie fajne.
A wracając do bluzki, to bardzo mi się y, spodobały właśnie te mankiety, że są takie te detale, te guziczki. Tu z przodu też właśnie te falbanki, taki bardzo y, delikatny dekolcik, te rękawy się tak fajnie tu na tych mankietach luzują. No ogólnie bluzka mi się bardzo właśnie spodobała, dlatego y, ją zamówiłam. Z tyłu wygląda tak. Także ta bluzka dla mnie jest na duży plus i na pewno zostanie w mojej szafie. Przejdźmy teraz do spodni. Są to takie fajne, dopasowane tu w biodrach spodnie, te również w pasie fajnie się dopasowują. I nie mają suwaka z przodu, tylko na pupie. Nie wiem, chyba to aż dotąd jest ten suwak, taki dość długi. I co do, do tych suwaków właśnie na pupie, to już mamy doświadczenie, bo kiedyś miałyśmy takie spodnie, pamiętasz, z suwakiem właśnie.
To się rozsuwało.
I jak się usiadło, to suwak trach i się rozsuwał.
Bo są też takie, co mają małego guzika tam do zapinania, takiego od środka i jeszcze suwak dodatkowo. A te miały właśnie tylko suwak i się rozsuwały.
No i, i wyobrażacie sobie, że się, y, gdzieś usiadłyśmy, wstajemy, a tam pupa na wierzchu. Ale myślę, że tu y, takiego zdarzenia nie będzie, bo ten suwak jest taki dość, y, tu dobrze się trzyma, mocno, tak.
No dość mocno trzyma, czuć to.
Także mam nadzieję, że tu się nic nie będzie działo. Spodnie ogólnie są bardzo fajne, tak jak już mówiłam, fajnie się są dopasowane. Jedynie do czego bym się mogła doczepić, to do tego paska, bo on tu bardzo ładnie tu talię robi, tylko że on tak wisi. No, na przykład mnie osobiście to denerwuje, że idę, a to mi by tam gdzieś się majtało. No tak,
No mogła być jakaś szlufka tutaj, to nie może nie byłoby tego problemu. Chyba że też by się wysuwał, no nie wiem.
no mówię, no może komuś to nie przeszkadzać, no mnie to denerwuje, że taki wisi sobie. Przecież on, jakby była jakaś szlufka, czy nawet, nie wiem, no na zatrzaskę tu, czy coś, to by tak fajnie, o. A tak to takie, ale ogólnie spodnie są bardzo fajnie, fajne i fajnie, fajnie leżą. I jeszcze zamówiłam sobie takie sandałki z takich cieniutkich paseczków i tak już stoję dłuższy czas w nich i powiem Wam, że nawet są wygodne, nigdzie mi nie uciskają. Także sandałki też są tak według mnie na plus.
Kolejną marynarką, którą chcę Wam pokazać, jest marynarka z ekoskóry. I tutaj bez wątpienia uwagę przykuwa ten pasek.
Podobają mi się te elementy w postaci właśnie tego złotego łańcuszka.
Tak naprawdę to ten pasek całą robotę robi, bo tak to była taka prosta marynarka bez tego paska.
No tak, taka zapinana.
Ta zwykła.
Jeszcze dodam, że jest ona tutaj zapinana na zatrzaskę. Z tyłu wygląda tak. Ale jeśli mam być szczera, to powiem Wam, że nie wiem, jak ten pasek sprawdzi się przy dłuższym użytkowaniu, bo ma on dość y, taką ostrą klamrę i troszeczkę obdziera ten pasek w tym miejscu. Także no nie wiem. A jeśli chodzi o rozmiar, to mam ją w rozmiarze M. No rozmiar jest idealny, nigdzie nie krępuje ruchów. Także z rozmiarem trafiłam w stu procentach.
Przejdźmy teraz do mojej marynarki. I tą marynarkę zamówiłam, ponieważ byłam ciekawa, jak będzie wyglądała na żywo, bo na stronie wygląda dość ciekawie właśnie przez, przez to połączenie tych materiałów. Fajne w niej też jest to, że nie jest taka prosta, tylko jeden bok jest taki asy-, lekko asymetryczny. Dość ciekawie to wygląda.
A mi się ta marynarka skojarzyła, nie wiem dlaczego, właśnie z marynarkami, z ubraniami z Bershki. Tam często jest właśnie y, łączona kratka z takim jednolitym materiałem. I tak mi się od razu, nie wiem dlaczego tak skojarzyło.
Na pewno musiałaś widzieć taką marynarkę.
Pewnie tak, albo bardzo podobną. I tak właśnie teraz mi od razu się skojarzyło.
Z tyłu, z tyłu wygląda tak, ma tu szlufki, wiązana jest na, na pasek z tego samego materiału. No powiem, że dość, dość, y, ciekawy fason. I tą marynarkę mam w rozmiarze czterdzieści i chyba z rozmiarem trafiłam idealnie.
Kochani, teraz mam na sobie taką nietypową stylizację jak na tą porę roku, bo tutaj top na ramionczkach, tu krótkie spodenki, a do tego jeszcze kozaki, ale specjalnie nie zakładałam marynarki, żebyście dobrze mogły zobaczyć spodenki. A co do spodenek, to chciałam je zakupić już od pewnego czasu, ale wiecie, nie były mi one potrzebne już, więc stwierdziłam, że poczekam, będą wyprzedaże. No i udało się, kupiłam je za połowę ceny, także jestem bardzo zadowolona. I są to takie beżowe spodenki z takimi złotymi guziczkami. Z tyłu wyglądają tak. I tutaj z boku oczywiście mają kryty zamek.
Jeszcze chcę dodać, że ja takie spodenki mam tylko w kolorze zielonym i bardzo je lubię, także z czystym sumieniem mogę je polecić, są naprawdę super.
Tak, kto nas ogląda dłuższego czasu, to pewnie widział, bo pokazywałyśmy je w którymś tam z filmików. I przy okazji chciałam Wam pokazać kozaki. Są to takie skórzane kozaki. No u mnie, y, jestem z nich bardzo zadowolona, u mnie sprawdziły się w stu procentach, więc stwierdziłam, że może któraś z Was będzie zainteresowana, bo są one teraz dostępne w promocji. Także podlinkuję Wam pod filmem, bo zarówno kozaki, jak i krótkie spodenki są naprawdę godne polecenia.
Mam na sobie kolejne spodnie, tym, tym razem w takim kolorze fuksjowym. Iwona postawiła na taki wyraźny kolor w marynarce, ja w spodniach. Tak naprawdę to te spodnie zamówiłam z myślą o sobie, bo potrzebuję do jednej bluzki takiego koloru.
I z tyłu prezentują się tak, z przodu tak. Myślę, że dość fajnie leżą. Oczywiście mają kieszonki i mam je w rozmiarze czterdzieści. A co do marynarki, jest ona w, ta, w taką, nie wiem, kratkę biało-czarną, ma guziczki przy rękawkach, srebrne i z przodu jest ona bardziej taka, bym powiedziała, taliowana, taka dopasowana do sylwetki. Tu kieszonki będą, jak rozprujemy, z tyłu prezentuje się tak. I marynarkę również mam w rozmiarze czterdzieści. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest taka satynowa bluzka w takim jasnym, kremowym kolorze, w taki wzór. Myślę, że dobrze widać. Jest ona o takim luźnym kroju, dlatego mam ją w rozmiarze M, bo wzięłam rozmiar mniejszą niż, niż zazwyczaj noszę, bo no tak przypuszczałam, że jak jest taka obszerna, to trzeba na H and M rozmiar mniejszą brać.
Obszerna, tak wygląda na stronie to.
Rękawy, tak jak patrzę, to powiedziałam, że są za długie, ale chyba to jest taki zamierzony efekt.
Ale na pewno nie, skoro wzięłaś rozmiar mniejszy, czyli tak po prostu ma być.
Tak, taki zamierzony efekt, takie rękawy bufiaste. Z tyłu y, ma taki sznureczek i właśnie tą tasiemką możemy sobie tu y, albo bardziej ten dekolt tu zmarszczyć, albo bardziej y, rozłożyć według uznania. Ogólnie myślę, że taka właśnie obszerna, szeroka bluzka fajnie y, współgra z rurkami. Mam na sobie już ostatnią rzecz, są to te jasne spodnie. I muszę Wam powiedzieć, że wszystkie spodnie, które mierzyłam w dzisiejszym odcinku, są z Zary. My z Iwoną lubimy zamawiać na Zarze spodnie, bo mają one taki wysoki stan, a my lubimy taki stan w spodniach. I zawsze zamawiamy swój rozmiar i jeszcze nie mieliśmy problemu, żebyśmy nie trafiły z mo-, z rozmiarem.
No raz się tak zdarzyło z jeansami, że zamówiłaś i były za duże, ale to raz, a tak naprawdę bardzo często zamawiamy spodnie z Zary, także...
Ale to dżinsy, bo materiałowe spodnie to zawsze trafiamy z rozmiarem w dziesiątkę, tak?
No jeszcze nie zdarzyło się, żeby były niedobre.
I jak zamawiałam te spodnie, to myślałam, że one są zapinane na, guzi-, na guziki, ale nie. Normalnie mają suwak, tylko tu są zapinane na, jednego, na jeden guzik, a te guziki to taki, powiedziałabym, bajer. Z tyłu wyglądają tak, mają tu kieszonki naszywane na wierzch. Tu oczywiście zwykłe kieszenie, zwężane są one, y, na dole i mają takie kanciki. No myślę, że spodnie, y, wyglądają dość interesująco. Kochani, to już wszystko, co chciałyśmy Wam pokazać. Dziękujemy, że byliście z nami i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku.